Zapraszam na film www.domza150tysięcy.pl. A oficjalnym patronem mojego kanału jest właściciel serwisu farys.pl. Siemanko, we wtorek z rana. Dzisiaj zadanie numer 1 to wyrównać. Wow, widzieliście to? No, dużo nie brakło. I tak ryskę zrobiłem na czarnym. Dzisiaj zadanie numer 1 to wyrównać, rozplantować tą ziemię, która pochodzi tam z drogi. Nie będzie jednak wywożona. A mam dzisiaj na to czas i dzisiaj to zamierzam zrobić. I później lecimy dalej. CK dezerterzy. Czyli te dwa rzędy. Chyba że załatwię tego. Resztę rozgarnę, bo Szoko to chce, ale transportu nie ma. Cześć CK dezerterzy!
Już teraz tylko przeboje, a na naszej antenie Alcazar.
Kawa, jakąś wodę masz? Co? Miałeś kupić całą zgrzewkę. Co? Nie słyszę. Kubusia? A Kubuś zdrowszy od wody. Dużo. He? Le. Znaczy dobry, ale niezdrowy. To tak jak wszystko, co my spożywamy, tak więc może być. Pierw w jednym kierunku, później w drugim. Tamta strona już jest, zobaczcie, ogarnięta. O. Fajnie wtedy się to krzyżuje, taka szachownica się robi i dwie płaszczyzny się równają i jest w porządku. Jeszcze parę przejazdów w tym kierunku i godzina jeszcze jest dobra. 9:22 dopiero, tak więc 15 minut i będę miał gotowe z głowy. Ale się płaszczyzna naprawdę robi wtedy, jak w dwóch kierunkach się przejedzie, bo się dosypują te dołki, które były zrobione. Czyli coś, nie wiem, czy można powiedzieć na zasadzie równiarki, bardzo daleko idące słowa, bo na wyrost znaczy się, bo czyli teraz robię przed sobą płaszczyznę, dlatego koparka jedzie po równym i no nie skacze, tak? Nie skacze i nie robi dołków dalej.
A że grunt jest luźny, tak jak widzicie, tak więc ani ona nie ma oporu, dlatego sobie normalnie na biegu bez problemu idzie. Bo jeżeli byłby grunt spoisty w tych miejscach, gdzie są te poprzeczne górki takie, no to by podskakiwało, a tak zostawia za sobą, zobaczcie. Jeszcze jakby za sobą włókę ciągnęła, to w ogóle byłaby sytuacja... O właśnie, to będzie pomysł na przyszłość. Jeszcze jakbym włókę taką 5-metrową za sobą teraz targał. Ciężką bardzo. Ostatni przejazd i zostawiam, tak. Tam już są siana, trochę, słomy trochę. Tak więc reszta to talerzówka. Chyba bardzo, znaczy na pewno jest bardzo popularna w Polsce teraz fotowoltaika, bo nie mam dnia, żebym nie dostał propozycji. Chętnie by mnie wyposażyli w to, żeby to pokazać. Ale mnie to osobiście nie interesuje akurat.
Ostatnio też u mnie był przedstawiciel, no, handlowy.
Ta?
Bo montujemy tu w okolicy i pewnie chciałby zamontować też u siebie. Nie, dziękuję, do widzenia.
Kawa, co ty pijesz? Co? Co?
Kubusia.
Ale na ból głowy.
Ja to pirynę.
Co?
To pirynę.
To ci nic nie da, jak cię już tak boli. Ja ci zaraz przywiozę coś.
Ja wszystko biorę, ja to pirynę, kurde.
No ale co wszystko, jak nic nie masz, to co możesz brać?
Polopirynę. Jak ja dzisiaj 8 tabletek rano wziąłem.
To co to? Mądrze. A jest jedna taka okrągła, cudowna, co się rozpuszcza w wodzie. Co?
A, kodeina.
Dobra, to se jedz po 8 swoich. Tylko nie płacz, że cię głowa boli. Masełko? Wyobrażasz sobie teraz bez plastyfikatora robić? Znaczy ty tam jak ty. Ale ten. Tak jak kawa muruje. To masakra.
Ja mam od ciebie.
Co? Jakie? <laughs> No i ty z nim rozmawiaj. To pomieszaj sobie jeszcze nadciśnienie, pomieszaj etopirynę, polopirynę.
Ja mam na myśli.
Na pewno ci pomoże. A pił już Nimesil?
Nie wiem.
Tego mu nie dawaj dużo, co ty? To jedną dziennie, wiesz, bo to jest... Wtedy pamiętasz, co ja miałem zapaść. Bo ząbek przestało boleć na godzinę. Godzinę przestał boleć, następny Nimesil. I 4 Nimesily i w nocy miałem zapaść. Przywiozę zaraz kawie Eferalgan z kodeiną. Przeciwbólowe.
Gawa nie pije wody. Wali te energy drinki, które na pewno nie pomagają w nawodnieniu organizmu. Nie pije wody, a praca fizyczna. To, że nie jest gorąco, nie znaczy, że nie powinien uzupełniać płynów. Ja u siebie zauważyłem, że przy braku wody w organizmie boli mnie po prostu głowa. Bardzo mocno. Momentalnie się zmienia krajobraz, jak już to jest wyrównane. Kurde, zapomniałem koparką zabrać z drogi tych betonów. A! Dobra, przyjadę jutro albo później. Jak będę tam, to może jutro. Zobaczymy, może później. Zobaczymy, co dzisiaj pokażę. Masz, dyrektor.
Nie będę się przewracał?
Masz, to mu daj później jak coś. Nie dawaj, żeby on tego sam nie brał. Czemu masz się
<laughs>
To się rozpuszcza.
przewracać? W wodzie, no.
No.
Tak weź ze 150 wlej wody.
I ten. Na bazie kokainy.
Kodeinki. Znaczy nie, to jest kodeina, ale na bazie...
Wczoraj oglądałem ten film.
Jaki?
Formuła. Wiesz który? To ten murzyn niebieskie te tabletki.
Nie formuła.
Formuła to się nazywa.
To nie wiem jaki film.
Produkował narkotyki.
Nie wiem.
W Anglii taki nagrany.
Ja ostatnio oglądałem w nocy leciał film. Nie pamiętam tytułu, ale o obozie zagłady koncentracyjnym.
Mhm.
Szkop, jakiś tam wysoki rangą, chyba komendant tego całego obozu, z rodziną się przeprowadził gdzieś tam do miejscowości X, tam gdzie był obóz w oddali,
No.
blisko. Mieli tam zarypisty dom, willę i syn, córka, żona, on i tam jego pracownicy, żołnierze, nie? No i u nich służył Żyd, chyba Polak to był, albo Żyd. No jakiś tam służył, który był kiedyś tam lekarzem, ale tam wiesz, obierał ziemniaki, podawał do stołu, służący był, nie?
No.
I ten syn tego młody ośmiolatek, tego szkopa, zakolegował się z Żydem zza płotu.
A, chłopak w
A, chłopiec w pasiastej piżamie.
No, chodził do niego i wiesz, kumplowali się i efekt był taki, że Niemiec zagazował własnego syna, nie?
piżamie. No. Fajny film.
Mhm.
Bo
Wiem,
No, bo oni się
tamten się przebrał
widziałem.
zamienili,
Oni się zamienili.
się i chciał iść, wiesz, bo to takie, powiem wam, że no, taki,
przebrali się, no. Dobry film.
Chłopiec w pasiastej piżamie.
no, do myślenia dający, nie?
Dobry, dobry film. Nie zdążył, bo on biegł do tego gazownika.
No, ale efekt był taki, że
No.
Dobry film, to muszę przyznać.
ty, zapomniałem z drogi zabrać te betony, co wrzuciłem na drogę. To już jak przyjadę koparką tamtą wyrównać jutro, może później zobaczę, czy poogarniam teraz rzeczy.
Aha.
I wtedy najwyżej zabiorę od razu, nie? Ale się zmienia krajobraz momentalnie, co?
No, tych drzew nie ma, nie?
Cyk. Od razu.
A jakieś tak wiatraki jeszcze.
Co?
Jeszcze wiatraki też.
A dzisiaj chodzą, bo nieraz nie chodzą. Już powinno Jogi zacząć działać.
Co?
Już powinno zacząć działać Taps.
Działa cały czas.
No mówię ci. Słuchajcie teraz ten.
Mam
Słuchajcie teraz o temat wczorajszego tytułu materiału. Tak więc jestem już po spotkaniu. Powiem tak, jest przybite, zadatek jest wzięty. Oczywiście wielu z Was, z Państwa miało rację. Chodzi o ziemię pod przyszłe inwestycje. O duży kawałek ziemi. Ponad hektar. Sporo, tak więc z tym, że jest w dwóch lokalizacjach to, ale to jest na jednej księdze wieczystej. Temat jest dogadany, co prawda chwilę to jeszcze potrwa, bo to jest działka z tak zwanymi problemami prawnymi, ale wszystko jest dogadane. Jest umowa przedwstępna notarialnie napisana, tak więc jest zielone światło po prostu. Teraz tylko trzeba poczekać, aż pewne rzeczy zostaną uporządkowane i właśnie od dnia dzisiejszego zaczynają się porządkować. Ja też się zobowiązałem do tego, że temat pchnę tam, gdzie mogę, tam, gdzie będę miał wiedzę, czy też jakąś znajomość, zadzwonię, żeby to jak najszybciej ogarnąć. Myślę, że do końca roku na pewno będzie już akt notarialny,
Pieczątki.
który już da nam naprawdę, powiem wam, że skupię się na tym i to będzie dla mnie taka oczko w głowie. To, co chcę zrobić, to będzie oczko w głowie, o czym mówiłem przez parę lat i będę chciał wam to zaprezentować, że da się to zrobić. Naprawdę jedna głowa jest w stanie to ogarnąć, a efekt będzie taki, ja wiem, jaki będzie efekt. Na razie nie będę krakał, nie będę rzucał słów na wiatr. Myślę, że domy, które będą w tej pierwszej części inwestycji, w pierwszej lokalizacji, myślę, że sprzedam w jeden dzień, tak uczciwie mówiąc, i tyle. Tak więc dzięki za kciuki, bo się na pewno przydały. Nocka mam nieprzespaną, bo nie było pewne, czy dojdzie to do skutku tak finalnie, jak ja tego oczekiwałem, jak sobie to wyobrażałem, poszło jeszcze lepiej, szczerze mówiąc, tak więc naprawdę fajnie i mocno ze mnie to zeszło ciśnienie i można się skupić na pracy, na życiu codziennym i tyle. Tak więc dzięki raz jeszcze. Słuchajcie teraz ten. Słuchajcie teraz o temat wczorajszego tytułu materiału. Tak więc jestem już po spotkaniu. Powiem tak, jest przybite, zadatek jest wzięty. Oczywiście wielu z Was, z Państwa miało rację. Chodzi o ziemię pod przyszłe inwestycje, o duży kawałek ziemi, ponad hektar, sporo, tak więc z tym, że jest w dwóch lokalizacjach to, ale to jest na jednej księdze wieczystej. Temat jest dogadany, co prawda chwilę to jeszcze potrwa, bo to jest działka z tak zwanymi problemami prawnymi, ale wszystko jest dogadane. Jest umowa przedwstępna notarialnie napisana, tak więc Jest zielone światło po prostu. Teraz tylko trzeba poczekać, aż pewne rzeczy zostaną uporządkowane i właśnie od dnia dzisiejszego zaczynają się porządkować. Ja też się zobowiązałem do tego, że temat pchnę tam, gdzie mogę, tam, gdzie będę miał wiedzę, czy też jakąś znajomość, zadzwonię, żeby to jak najszybciej ogarnąć. Myślę, że do końca roku na pewno będzie już akt notarialny,
Pieczątki.
który już da nam naprawdę, powiem wam, że skupię się na tym i to będzie dla mnie taka oczko w głowie. To, co chcę zrobić, to będzie oczko w głowie, o czym mówiłem przez parę lat i będę chciał wam to zaprezentować, że da się to zrobić. Naprawdę jedna głowa jest w stanie to ogarnąć, a efekt będzie taki, ja wiem, jaki będzie efekt. Na razie nie będę krakał, nie będę rzucał słów na wiatr. Myślę, że domy, które będą w tej pierwszej części inwestycji, w pierwszej lokalizacji, myślę, że sprzedam w jeden dzień, tak uczciwie mówiąc, i tyle. Tak więc dzięki za kciuki, bo się na pewno przydały. Nocka mam nieprzespaną, bo nie było pewne, czy dojdzie to do skutku tak finalnie, jak ja tego oczekiwałem, jak sobie to wyobrażałem, poszło jeszcze lepiej, szczerze mówiąc, tak więc naprawdę fajnie i mocno ze mnie to zeszło ciśnienie i można się skupić na pracy, na życiu codziennym i tyle. Tak więc dzięki raz jeszcze. Człowieku! Wyłącz, Wiktor! Niebo ziemię ruszyłem. Żebyś bez kitu, niebo ziemię. I ludzi wiele. I jest kwestia taka. Jakbyśmy pojechali w piątek do Niemiec, równe 700 km z Myśliborza jest.
No.
To temat, o którym gadamy, mamy zamknięty w październiku. Wystarczy jechać 700 km i wrócić.
No przejechał.
I to teraz, pojutrze.
No.
No.
Jedyny termin, który pasuje wszystkim. 700 klocków lecim?
No.
Ale mamy temat zamknięty. Jestem ostatecznym właścicielem. Księga wieczysta i pojedyncza działka i jesteśmy gotowi do działania.
Tak.
W październiku.
Nie.
A nie do końca roku. Mój mózg dzisiaj pracuje, człowieku. Zobacz, dzisiaj walę kole nawet.
Drugą.
No właśnie, bo to dzisiaj muszę myśleć dużo.
To też wali.
Ale schudłeś kawałek przy bloczkach znowu.
Nie, co?
I co, przestał caban rypać?
No.
Co?
Ja
Ale jeszcze kogoś musimy wziąć ze sobą.
mam
Jedna osoba z nami jeszcze pojedzie.
samopoczucie, wiesz, takie.
A ty ten, ale głowa ci już nie boli? No to jest najważniejsze.
No to co, no to palić samochód i zatankować?
<laughs> Dobra, my tu obgadamy plan działania. Dziękuję za obejrzenie materiału. To mówiłem ja, domza150tysiecy.pl.
Czekaj, kurwa, bo to się trzeba przygotować.
<laughs> Tak?
Wrzuciłem to wczoraj. No. Widać dobrze?
Bardzo dobrze. No, bez kitu.
Co?
Udało ci się. <laughs> No dobra, bo sobie krzywdę zrobić jeszcze.
Czekaj, muszę się skupić na piętach. Ja sobie nie zrobię.
<laughs> Gra.
I buczy.